Marcin, dwa sety grane, jak samopoczucie po meczu z Niemcami?
Znaczy, cieszę się bardzo, że można było wrócić trochę do tego rytmu takiego meczowego i zobaczyć, jak to wygląda po tej przerwie. Myślę, że nie było najgorzej. Oczywiście zdarzały się też proste błędy, ale myślę, że jesteśmy w takim okresie, że one jeszcze mają prawo się zdarzać. Ale myślę, że było też, że zaprezentowaliśmy się lepiej niż wczoraj jako drużyna, więc idziemy do przodu. Także o to w tym wszystkim chodzi.
I udało się zwyciężyć 3-1.
No wyczerpany jesteś, nie?
O, słuchaj, no niby dwa sety, jak człowiek daje z siebie maksa, mimo w jakiej formie jest, takiej jest, to tak to wygląda. Ważne zwycięstwo i jedziemy dalej.
Dzień podróży do Łodzi, dzień treningowy i dwa sparingi i kończymy zgrupowanie.
A jaki jest, czy Vital wam mówił, czy będzie podobny scenariusz, też wszyscy będziecie grali, podzieleni na grupy, coś wiesz?
Tak, to już wcześniej było ustalone i tak samo jak tutaj już mamy rozpisane, w których setach będziemy grali.
W których będziesz grał?
U mnie nastąpiła zmiana, więc nie powiem. <laughs> Dzięki.